Witam serdecznie. Dzisiaj taka rekreacyjna robótka. Będę zmieniał klameczkę w Mercedesie CLS Tom na taką ładną, nowiusieńką. Poproszę. Narzędzia, które na początku będą nam potrzebne, to oczywiście zestaw kluczy uniwersalnych oraz plastikowe podważniki. No też dodatkowym elementem będzie taki plastikowe coś. Jeszcze nie wiem, do czego to służy, ale zobaczymy. Najpierw trzeba zdjąć ten chromik tutaj. Tutaj sobie wyrzucimy parasolkę i ten plastik też będzie trzeba zdjąć oraz ten ze środka tutaj. Zaraz to spróbujemy podważyć ze wszystkich stron i zobaczę, jak te plastiki zejdą. Dam oczywiście znać, jak to wyjdzie. Do tego chromiku będzie kluczyk TX 15, z tego co sprawdziłem. Będzie pasował najlepiej. O. No i sobie możemy odkręcić na spokojnie. Po odkręceniu tych dwóch śrubek element po prostu nam się zsuwa z takiego plasticzku. Warto go położyć na jakiejś gąbeczce, żeby nam się po prostu nie zarysował. On i tak jest wymieniony, tak mi się wydaje. O, bo jest tutaj meteczka jakaś. Nie wiem, czy tak ma być, ale niech sobie w każdym razie tutaj leży. No i teraz pozostały nam te plasticzki do zdjęcia. Zaraz zobaczę, jak to będzie wychodziło. Plasticzek nam zszedł. Podważyłem go dookoła takim czymś. Jak się zrobiła przestrzeń, to włożyłem taki grubszy podważak i po prostu nam odszedł. On jest zamocowany na takie po prostu klipsiki. Również go sobie odkładamy oczywiście na bok. No i tutaj widzimy już śruby mocujące nasz boczek. No i wygłuszenie, inne jakieś pierdółki. Ale nim zaczniemy zdejmować boczek i to rozkręcać, no to trzeba jeszcze ten plasticzek tutaj zdjąć. Zaraz zobaczę, jak to wyjdzie i wam dam znać. To może być cięższe, bo tutaj jest trudniejszy dostęp troszkę.
No ale zobaczymy, powinno się udać. To jest zrobione z takiego przyjemnego materiału, nawet tutaj jest jakiejś takiej gumy, którą chyba będzie trzeba w jakimś przyszłym odcinku po prostu odnowić, odmalować, bo ta guma już porysowana swoje lata ma. No, zapomniałem też powiedzieć, <clears throat> że trzeba zdjąć obudowę naszego głośniczka. Ją akurat jest bardzo prosto zdjąć, nie trzeba jej w ogóle podważać. Wystarczy po prostu złapać ten tak element od środka i lekko pociągnąć w tym miejscu, w tym miejscu u dołu i w tym miejscu, a później zsunąć go tak do góry, go jakby podbić, podsunąć i on sobie tak, o, tak zejdzie łatwiutko. I też oczywiście te śruby będzie trzeba poodkręcać wszystkie, a obudowę dajemy sobie na bok. No z tym cały czas mam problem z tym wewnętrznym. Muszę spróbować to może jakoś po prostu spróbuję tutaj włożyć rękę i to podsunąć. No zobaczymy, jak to będzie. Chociaż tam jest chyba zabudowane tak łatwo tam nie wsadzę ręki. No zaraz zobaczę jeszcze raz. No, udało się zdjąć ten materiałowy boczek. No to naprawdę było wyzwanie. On tutaj jest ładnie przymocowany na naprawdę wielu zatrzaskach. Tutaj kluczowe miejsce jest przy przycisku otwierania klapy bagażnika. Tutaj trzeba sobie wsunąć i w tym miejscu go trzeba najlepiej zahaczyć i pociągnąć. Wtedy jak już odejdą Wam te dwa zatrzaski, no to już lekkie ciągnięcie do siebie spowoduje otworzenie po prostu wszystkich innych zatrzasków. To jest taki tip. Ups. Ta nasza gumowa klapka trzyma się na zatrzasku, na zatrzaskach dwóch tutaj, a z tej strony jest wsuwana po prostu od góry. Tak wchodzi. Więc te zatrzaski trzeba po prostu od dołu tutaj odsunąć. Ona puści i zsuwamy ją w dół. I już mamy po sprawie. Teraz tutaj widzimy już dwie śruby montażowe naszego boczku. Jeszcze nie przechodzimy do tego, chociaż już by się chciało. Jeszcze musimy tutaj ten plasticzek zamka usunąć, bo on nam tutaj też trzyma dodatkową śrubę montażową. Ciekawe, czy będzie też ta sama śrubka. Znaczy, tak, to samo. To samo.
No, krótka aktualizacja. Tutaj, w tym miejscu, w tym miejscu i w tym miejscu są bardzo mocne zatrzaski. Nie wiem, czy je zobaczycie, wyglądają one w ten sposób. O, tutaj, tutaj i tutaj. I je trzeba sobie podważyć. Ja przynajmniej to tak robiłem, że wkładałem taką cienką podważareczkę, pod nią, żeby nie uszkodzić skórki, grubszą podważareczkę. No i jak już było trochę szpara, to po prostu jednym szybkim ruchem wyciągałem, żeby się nie połamało, to zawsze tak się robi. No i już nam puścił boczek. Świetnie. Jeszcze tylko nam trzyma tu u góry. Się zastanawiam, czy nie trzeba przypadkiem zdemontować tego głośniczka. Tylko jeszcze nie wiem, jak to zrobić. Też trzeba uważać na nasz tutaj przycisk zamykania, no bo on jest w środku, trzeba to na pewno będzie podnieść do góry. Zobaczymy jeszcze. No ale pierw chyba spróbuję zdemontować ten głośniczek. Mam nadzieję, że się da. I wam dam zaraz znać, co dalej, bo tutaj to wszystko puściło już po odcięciu, znaczy pod odkręceniu śrub, więc tutaj bez obaw. Jedynie właśnie widzę, że tutaj jak się rusza, to może trzymać coś pod tym głośniczkiem. Jak to usunę, to zaraz zobaczymy, czy tak jest.